Z tego karabinu zamierzam strzelić na tysiąc metrów. Jest to mój nowy Ruger w kalibrze trzysta osiem Winchester z optyką Delta Javelin. I zapytacie, gdzie będę miał okazję strzelić na tysiąc metrów? I to jest bardzo dobre pytanie, no bo nie ma zbyt wielu okazji, żeby przetestować nasze sprzęty na większym dystansie. Natomiast już niedługo będzie na to okazja, bo dziesiątego jedenastego maj to termin wydarzenia organizowanego przez Deltę, gdzie będzie udostępniona wojskowa strzelnica nieopodal Warszawy i będzie można spróbować swoich sił nawet na tysiąc osiemset metrów. Dodatkowo będzie zapewnione strzelanie do gongów, więc będziemy mieli jasną, precyzyjną informację, czy trafiliśmy, czy nie. Jest to bardzo fajne, ponieważ przedostać się na dystans sześćset, osiemset czy tysiąc metrów nie jest takie proste. Zamierzam zabrać też swojego A R-a i pchnąć go może na sześćset metrów. Zobaczymy, jak się uda. Będzie fajna okazja do sprawdzenia tego karabinka. Zapraszam wszystkich serdecznie, a jak ktoś boi się, że nie da rady, to spokojnie. Będą instruktorzy, którzy będą służyć pomocą i to światowej klasy, strzelcy wyborowi oraz zawodnicy strzelectwa długodystansowego, a posiadacze lunet Delta Optical dostaną dodatkową zniżkę na warsztaty, także zapraszam Was serdecznie. I jeszcze chciałbym tylko nadmienić, że nie będą to zawody, będą to warsztaty, także jak pojedziecie i nie uda się Wam trafić na swój wymarzony dystans, to trudno, bo to są instruktorzy, żeby Wam pomóc, natomiast będziecie mieli okazję się sprawdzić, nikt się z nikim nie ściga, po prostu strzelamy sobie i patrzymy, jak nasze karabinki sprawują się na tym większym dystansie. Więcej informacji na temat wydarzenia wrzucę Wam tutaj w sekcji komentarzy. Także cóż, widzimy się dziesiątego jedenastego maj na poligonie. Trzymajcie się, na razie.